Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na hali gąsienicowej. Teraz jest pusto, jest zupełnie pusto. Widać właściwie tylko wystające spod śniegu szałasy. Betlejemka opustoszała. To szkoła dla taterników. Księżówka, gdzie są strażnicy, a dzisiaj ich nie ma. Tak się zastanawiam, kiedy ostatnio było tak pusto w Tatrach. No na pewno w stanie wojennym, ale chyba nie aż tak bardzo. Natomiast cofam się myślami do ostatnich lat XIX wieku, kiedy to Stanisław Barabasz podejmuje wycieczkę w Tatry na nartach. To było w roku 1894 i idzie przez całkowicie puste góry. Ciągnie bardzo na halę i no, jest zalecenie, żeby teraz tam nie pójść, ale chciałbym tą halę widzieć właśnie taką pustą, nie tylko teraz, ale i częściej. Dawniej turystyka zimowa nie była tak popularna. Warto teraz chyba po prostu poczytać o tych Tatrach, pooglądać stare zdjęcia, poszperać w tych archiwach cyfrowych, które są i naładować siebie tymi emocjami. No i jednak mam nadzieję, że w te Tatry ruszymy z namysłem, z namaszczeniem, z emocją i po prostu bądźmy wolni, a przez to uważni, dogłębni, uważni, żeby się nie zabić, ale też uważni, żeby nie zabijać przyrody.